Bezmyślność, bezradność i brak odwagi polskich polityków, co prowadzi z kolei do bezradności i słabości polskiego państwa, głupota, ignorancja jego wyborców, no i możliwości znajomości komunikacyjne. Oto skąd bierze się sukces Grzegorza Brauna. Tylko tyle i aż tyle. Był Palikot, jest Braun, kiedyś będzie ktoś inny. Szanowni Państwo, mamy w sondaże, z których to ma wynikać, że Grzegorz Braun i jego formacja, Konfederacja Korony Polskiej, już plasuje się na podium, można powiedzieć na pudle polskiej sceny politycznej, a więc Konfederacja Korony Polskiej ma już mieć trzeci wynik w wyborach parlamentarnych. Osobiście nie wierzę w to, uważam, że te sondaże to jest takie trochę strachy na lachy, dlatego że politycy potrzebują Brauna do tego, żeby rozwalać PiS, do tego, żeby rozwalać prawicę, a więc no, to jest takie trochę straszenie ludzi tym, jak to Braun tutaj już nas wszystkich zje i jak obejmie władzę w Polsce. Natomiast to problem istnieje, to też nie jest tak, że tego kłopotu nie ma, bo jest. A więc no, na czym polega sukces Brauna? No, przede wszystkim na tym, że dzisiaj za sprawą internetu zaciera się granica pomiędzy rzeczywistością a światem wirtualnym. I ludziom już powoli myli się to, co realne, a to, co wirtualne. No niestety internet sprawia, że właściwie każdy może być kim chce i robić co chce. A więc ludziom zaczyna się wydawać, że właściwie jeśli ktoś chce być prezydentem, to super, jest sobie prezydentem, jaki kłopot. Właściwie każdy może robić co chce, być kim chce i tak dalej. I po prostu zaciera się w poczucie świata realnego. Znaczy zaciera się takie poczucie, że no niestety, ale w życiu nic za darmo nie ma. Nie ma tak, że ktoś zarobi milion w 2 godziny, w 2 dni, tak. Zarobić pieniądze to można, spełniając jeden z tych trzech warunków. Po pierwsze, odziedziczyć coś i na tym budować. Po drugie, ukraść coś i na tym budować. A po trzecie, mieć inwestorów, tak? Natomiast inwestorzy inwestują w konkret. Macie pomysł, inwestorzy inwestują. Natomiast takich cudów, że ktoś zarabia na bitcoinach czy na czymkolwiek, tak, w kilka godzin, to po prostu nie istnieje. To są po prostu różnego rodzaju naciągacze i różnego rodzaju triki, żeby ludzi po prostu okraść. No ale cóż, no w internecie każdy może być profesorem, doktorem, kim tylko chce. No i niestety zawsze znajdzie się głupi, który to kupi. No i tak samo jest z polityką. A więc okazuje się, że ktoś, kto gasi gaśnicą świece chanukowe, ktoś, kto napada na szpital, ktoś, kto demoluje jakąś konferencję, ktoś, kto podpala flagi, niszczy choinki, to jest fajne, tak? Bo on coś chce w ten sposób powiedzieć, przeciwko czemuś manifestuje. To jest też wielka porażka polskiej edukacji, tak? No bo jeśli młodzież się zachwyca Braunem, czy przynajmniej część młodzieży, no to niestety, ale gdzieś edukacja poszła nie tak.
Jeśli młodzież nie rozumie tego, że to nie jest fajne, tak, że ktoś coś demoluje, że ktoś coś niszczy, no to jest problem. Z pewnością Trzecia RP poniosła potężną klęskę, jeśli chodzi o edukację. No więc to faktycznie mamy ludzi, którym się zaciera granica pomiędzy tym, co realne, co rzeczywiste. Mamy kłopot z tym, że upadają autorytety. Właściwie my już nie mamy autorytetów. No i to powoduje, że się tworzą jakieś kontrautorytety, tak? Gdzieś tam w internecie jakiś ktoś raptem staje się autorytetem, jakiś bloger, vloger, ktoś tam coś gada w internecie i raptem dla ludzi jest autorytetem, bo powiedział coś, tak? Już nikt nie zważa na to, jakie on skończył studia, jakie ma osiągnięcia. On mówi coś, no to raptem jest autorytetem. No i niestety upadek autorytetów powoduje, że mamy kłopot, no bo w to miejsce po prostu wchodzą antyautoryteci. Tak samo jak upadek elit. I to pokazuje przykład amerykański, że tam, gdzie właściwie upadła elita amerykańska, weszła antyelita, czyli trumpiści, tak, i ruch MAGA. Antyelita, która zbudowała się właśnie na głupocie, na chamstwie, na przemocy, na kłamstwach, półprawdach i tak dalej. Tak się właśnie zbudował ruch MAGA, tak? No i dzisiaj ta antyelita rządzi w Stanach. Z jakim skutkiem, no to widzi każdy, który ma cośkolwiek odrobinę w głowie, tak? No i podobnie w Polsce. Mamy Brauna, a więc dlaczego Braun sobie bryka bezkarnie, tak? No dlatego, bo to jest komuś na rękę. Jest to na rękę Koalicji Obywatelskiej, Lewicy, ogólnie koalicji rządzącej, dlatego, że oni się po prostu na tym budują, tak? Oni budują <clears throat> swój przekaz, po prostu swoją rację bytu na tym, że no jeśli oni nie dojdą do władzy w następnych wyborach, no to przyjdzie Braun i nas wszystkich po prostu zje, tak? A więc dla nich Braun jest wygodny i na to brykanie się po prostu mu pozwala, tak? No ale też pozwala mu się na to dlatego, ponieważ Braun szkodzi PiSowi, bo fakt jest taki, że właściwie Braun jest kłopotem politycznym dla PiSu i dla Konfederacji, bo im odbiera wyborców, no ale jest atutem dla Koalicji Obywatelskiej, dla Lewicy, bo im z kolei dodaje wyborców i przede wszystkim tworzy pewien antagonizm, tak? A więc w spirali Tusk-Kaczyński tworzy się teraz spirala Braun i anty-Braun. A więc kreuje się sztucznie jakąś postać, pozwala się temu człowiekowi przeginać, brykać i tak dalej, robić różnego rodzaju rzeczy niegodne, no właśnie po to, żeby się przeciwko niemu budować i mówić: ojej, to straszne, patrzcie, jest Grzegorz Braun. On dojdzie do władzy, jak dojdzie do władzy, to wprowadzi w Polsce faszyzm i tak dalej. No więc jednych to nakręca, innych to straszy, no i interes się kręci, tak? <coughs> Ale to jest po prostu bezmyślność, znaczy to jest bezmyślność polityków, którzy nie widzą, jakie to po prostu wyrządza straty, tak, dla społeczeństwa.
Z kolei też jest kwestia braku odwagi. W Polsce politycy po prostu nie mają jaj, tak? Totalnie nie mają jaj. W normalnym państwie taki Braun po prostu by siedział, tak? Nikt by mu nie pozwolił na to, żeby napadał na szpitale, żeby demolował konferencje, niszczył choinki, tam nie wiadomo co, palił flagi. Po prostu przegiąłby raz, drugi, poszedłby siedzieć i nikt by się za nim nie wstawił, tak? Nikt po prostu siedziałby w więzieniu, koniec, kropka. Po prostu zostałby wyciszony, uciszony w taki czy inny sposób i tyle. No ale w Polsce jest inaczej, bo politycy się boją, tak? Bo co ktoś powie, jak ktoś to nazwie, a może ktoś będzie mówił o dyktaturze i tak dalej. I z kolei spadną słupki sondażowe i będzie problem. A więc taki totalny brak jaj u polskich polityków powoduje, że tacy ludzie jak Braun się po prostu rozwijają i to powoduje, że po prostu no, takie narracje rozwijają się w sieci, tak? Bo w normalnym państwie takie kanały, które opowiadają takie rzeczy jak Braun i jego kompanii, po prostu byłyby wyłączone, tak? To nie jest normalne, że ktoś mówi o Unii Europejskiej, że to jest eurokołchoz, że to jest komunizm, tak? To jest nadużywanie tak naprawdę tych sformułowań i to robią niestety, ale ludzie inteligentni. To robią ludzie, którzy dokładnie wiedzą, co to jest komunizm, co to jest eurokołchoz. Oni dokładnie znają te pojęcia i oni to robią po to, żeby nakręcać wyborców, tak? To jest obrzydliwe, bo ci inteligentni ludzie korzystają z ignorancji innych ludzi po to, żeby budować kapitał polityczny, ale tak się dzieje. Na to się im pozwala. A więc no, to już jednak jest rolą rządzących, tak, żeby takie kanały powyłączać i żeby tych ludzi, którzy propagują takie rzeczy, po prostu uciszyć, tak, pozamykać, wyłączyć im możliwość komunikowania się i koniec, kropka. Ale no, politycy tego nie robią, no bo się boją, a nuż ktoś jeszcze będzie miał pretensje, a nuż będą jeszcze jakieś kłopoty, a więc po co? Lepiej to zostawić tak, jak to jest. Niech sobie Braun bryka, niech sobie ma swoich wyborców, koniec, kropka. A my na tym też coś korzystamy, ponieważ budujemy się przeciwko niemu i właściwie interes się kręci. Inna kwestia to jest po prostu gonienie takich polityków jak Braun, tak? Czyli jeśli on jest antymigracyjny, to my też jesteśmy antymigracyjni. I to jest duży błąd obecnie rządzących. Jak PiS straszy imigracją, to Tusk udowadnia, że on też jest antymigracyjny, ale jeszcze bardziej niż PiS. No i teraz skoro Braun straszy czymś, to rządzący będą udowadniali, że oni też potrafią być twardzi, bo tego chce opinia publiczna. Nie, sorry. Politycy są też od tego, żeby ludzi edukować, żeby ludziom tłumaczyć różne rzeczy. Tu nie chodzi tylko o to, żeby budować sobie poparcie, tak, i słupki sondażowe. Chodzi też o to, żeby ludziom tłumaczyć rzeczywistość, w której żyją, żeby ludziom po prostu uświadamiać pewne rzeczy, ale no, do tego trzeba no, czegoś, czego politykom w Polsce brakuje, po prostu odwagi. Oni odwagi nie mają, Zamiast tłumaczyć ludziom, że imigracja to jest zjawisko, z którym będziemy się musieli zmierzyć i to jest nieuniknione, lepiej mówić ludziom, że my sprawimy, że tej imigracji nie będzie, tak? Skoro konkurenci mówią, że oni tak zrobią, to my mówimy to samo. <clears throat> Ktoś jest antymigracyjny, my będziemy jeszcze bardziej antymigracyjni od niego i tak się po prostu interes kręci po raz kolejny, a więc zamiast pedagogii po prostu tchórzostwo, wejście w buty tego, który mówi głupoty, a więc ja powiem jeszcze większą głupotę, skoro na jego głupotę znalazł się głupi, który to kupił, na moją jeszcze większą głupotę, tym bardziej znajdzie się głupi, który to kupi. I to jest po prostu tragedia. Że w Polsce nie ma po prostu polityków, którzy mają odwagę po prostu Brauna uciszyć i ludzi, którzy mają odwagę po prostu ludziom tłumaczyć prawdę, tak? Mówić, jak jest naprawdę. Ponieważ nie mówić ludziom, jak jest naprawdę, to ludziom się wydają różne rzeczy nierealne. No i w to wchodzi antyelita, tak? Antyautorytet taki właśnie jak Braun, jego kompanii, Rola, inni, którzy opowiadają różnego rodzaju głupoty, no ale oni na tym zyskują, tak? Dlatego, że są antyautorytetami, jest pewna pustka, oni w tą pustkę wchodzą i mówią różne rzeczy. Najczęściej bez dowodów, bez pokrycia, ale nieważne, byleby szokowało, byleby tego było dużo, byle byłoby brutalnie, ostro, wyraziście i to wszystko. I tylko o to chodzi. Prawda jest nieważna. Ważne jest to, żeby były kliknięcia, tak żeby była klikalność, żeby był odbiór, żeby były zasięgi. Nieważne, jakie się wyrządza straty, ważne, żeby była po prostu oglądalność i popularność. Tylko i wyłącznie o to chodzi. Natomiast no, to też jest tak, że społeczeństwo polskie ma problem, no bo jeśli jest w Polsce duża grupa ludzi, którym podoba się to, że jakiś gość wchodzi do szpitala, terroryzuje lekarkę i personel, no to jest kłopot. Znaczy zastanówcie się, szanowni Państwo, nad tym, co by się stało, jakby na przykład ktoś z Was, ja czy ktoś z Was, prywatna osoba, weszła do szpitala, zrobiła w tym szpitalu po prostu burdel, tak? Wzięłaby zakładników i powiedziałaby, ja dokonuję obywatelskiego zatrzymania, ponieważ protestuję przeciwko czemuś, tak? I to robi osoba prywatna i co się dzieje? To Państwu powiem, przyjeżdża AT i was po prostu zdejmuje, tak? W taki czy inny sposób. Tak by to się odbyło. No a Braun może, dlaczego? Bo ma immunitet i to jest europoseł, a więc on wchodzi do szpitala, bierze zakładników ze swoimi gamoniami, przyjeżdża policja, on wygłasza jakieś tam swoje pierdoły, ale policja nie robi nic, bo on ma immunitet, tak?
<clears throat> Bo on jest nietykalny, bo on jest politykiem i policja go nie ruszy, tak? I wam to się podoba? Znaczy to jest fajne, że taki Braun przegina, ciągle przegina, dlatego przegina, bo jest bezkarny? No to łatwo jest przeginać, jak jestem bezkarny, mogę robić co chcę, to sobie przeginam, tak? I to jest jakiś powód do poczucia dumy? Czy to jest jakiś oznak odwagi, że gość, który ma immunitet, jest bezkarny, zwyczajnie chuligani i to jest taka wielka odwaga? Nie, to jest po prostu dziadostwo. To jest dziadostwo, to jest pajacowanie, to jest nakręcanie po prostu w klikalności. Zresztą w rozmowie ze mną Rola przyznał się, że właściwie tylko o to chodzi, tak, żeby po prostu nakręcać klikalność, no nic więcej, tak, no bo jak się pisze książkę, jak się nagrywa jakiś film dokumentalny, no to kosztuje pieniądze, zajmuje czas, tak, i zresztą kto to zobaczy, a tak jak się rozwali choinkę, jak się rozwali sprzęt grający, jak się weźmie zakładników w szpitalu, no to wtedy dziennikarze o tym powiedzą, ktoś o tym napisze, ktoś to puści do sieci i od razu 2 miliony, tak, widzów, od razu klikalność, od razu słuchalność i tak dalej. A więc no, na tym to wszystko polega, no niestety. I to też jest kwestia dla nas, tak, jakaś tam refleksja, która powinna nastąpić. Czy to jest okej, czy to jest normalne. I faktycznie to jest tak, że ci ludzie, oni korzystają z tego, że obecne elity sobie nie radzą z wieloma sprawami. To jest prawda, Unia Europejska kuleje. To jest prawda, mamy kłopoty z imigracją, ponieważ nie ma odwagi na odważne decyzje. Nikt nie tłumaczy ludziom, że to jest zjawisko, z którym będzie trzeba się zmierzyć. Po prostu nikt nie bierze za to odpowiedzialności, no bo buduje się słupki poparcia, a nie buduje się świadomości społecznej. Takie są fakty. No i niestety, tacy ludzie jak Braun, czyli antyelita, po prostu wchodzi w tą pustkę ideologiczną i buduje swoją narrację, tak? I ja żałuję, szanowni państwo, bo miałem kłopot techniczny, ponieważ przeprowadziłem rozmowę z Marcinem Rolą i jestem bardzo podzielony co do tej rozmowy, bo z jednej strony on tam mówi rzeczy, które po prostu dla mnie są skandaliczne, tak, nie do przyjęcia. I może dobrze się nawet stało, że ta rozmowa nie poszła na moim kanale, ale z drugiej strony trochę szkoda, no bo można by było usłyszeć jakby no, poziom złej woli jakby jego narracji, tak? Przede wszystkim mam takie wrażenie, że on po prostu trochę mnie wykorzystał. No bo chciał się pojawić na YouTubie, ja go zaprosiłem, a więc w ogóle mnie nie słuchał, tylko mówił, tak, cały czas. I chyba chodziło mu o to, żeby po prostu bić piany, robić swoją propagandę. Z drugiej strony to też jest moja wina, bo naiwnie przyznaję, ale zaprosiłem go do rozmowy, bo uznałem, że na zasadzie argumentów po prostu udowodnię jemu i słuchaczom, jak bardzo się myli on i jego kompanii. Ale tu się okazuje, że jemu nie chodziło o argumenty, tylko chodziło o to, żeby swoją narrację po prostu propagować i nawet nie dał dojść do słowa, po prostu mnie chciał zakrzyczeć. Tak, takie są fakty. Ja tę rozmowę chętnie powtórzę, w miejscu publicznym. No niestety, obecnie nie mam możliwości robienia rozmów na swoim kanale, ponieważ musiałem się rozstać z asystentką. Ona ma no, po prostu teraz inne, można powiedzieć, zobowiązania prywatne i nie może już mi pomagać w tym momencie. Stąd wynika nasze rozstanie, jej sprawy prywatne i nie mogę zrobić rozmowy. Ale bardzo chętnie zrobię rozmowę z Rolem, czy z nim porozmawiam, jeśli on na przykład zaprosi mnie do swojego kanału, tak? Natomiast no, faktem jest, że po prostu on chciał bić pianę, tak? I mówił rzeczy kompletnie nie do rzeczy. Znaczy, ze 100 milionów stawało się 100 miliardów. Mówił o tym, jakie są wielkie defraudacje, tak, środków przez Ukraińców, te środki, które są Ukraińcom przekazywane na prowadzenie wojny. A więc afera, z której to przecież zdefraudowano 100 milionów dolarów, u niego to było 100 miliardów. Mówił o jakiejś banderyzacji, powoływał się na jakieś po prostu nie wiadomo jakie wydarzenia, których nie można sprawdzić. No i to jest manipulacja, tak? To jest po prostu manipulacja. A nade wszystko po prostu chciał mnie zakrzyczeć, bo nawet nie dał dojść do słowa. No i tak to po prostu działa. A więc ci ludzie, oni po prostu wchodzą, no, w pustkę ideologiczną, która faktycznie jest. No bo elity tracą na znaczeniu, elity tracą wiarygodność, no i kontrelita, która właściwie za nic nie odpowiada, propaguje wszelkie możliwe brednie, głupoty. No i to powoduje, że raptem taki Braun, który powinien po prostu siedzieć w więzieniu za kratkami, siedzi w Europarlamencie, tak? Takie są skutki po prostu tchórzostwa polityków, takie są skutki bezradności państwa, takie są skutki budowania słupków poparcia, a nie budowania świadomości społecznej. Takie są właśnie skutki po prostu impotencji polskich polityków, tak? A więc co, czy Braun dojdzie do władzy? Wątpię, dlatego że to jest jakby kolejny pajac, tylko że pajacuje po swojemu. Lepper pajacował, wyrzucał zboże na drogi, Palikot zamykał biura PiSu, atakował w kościoły, obrażał w religię, jej przedstawicieli. No a Braun przegina jeszcze bardziej, to się po prostu mu udaje. To się mu udaje dlatego, że się mu na to pozwala. To się mu udaje dlatego, że nie ma kontry. To się mu udaje dlatego, że jest po prostu obecnie pewna pustka ideologiczna i antyelita, czyli Braun i jego kompanii w to wchodzą. To się mu udaje, ponieważ politycy nie prowadzą żadnej pedagogii ani edukacji wśród społeczeństwa. To się udaje dlatego, że no niestety, ale wśród wiele ludzi granica pomiędzy rzeczywistością wirtualną a realną gdzieś tam się już dawno zatarła. No i stąd sukces Brauna. Ale po prostu mówię wprost, jakby ludzie zejdźcie na ziemię i jak wam się podoba to, że ktoś jest chamem, tak, i robi to, co robi, bo może, chuligani, bo jest bezkarny, I wam to się podoba, no to nie, no to macie problem, tak? A więc być może kłopotem z Braunem jest to, że to nie Braun jest kłopotem sam sobie, tylko kłopotem jest to, że znajduje odbiorców, tak? Natomiast no jeśli władza mu pozwala na to, co robi, no bo jeśli on obraża ministra zdrowia, mówi, wręcz grozi mu, mówi, będziesz pan siedział, będziesz pan wisiał, tak? I czeka na sprawę 5 lat, tak? Jeśli chuligani w Sejmie, chuligani w Europarlamencie, bierze zakładników w szpitalu, chuligani w różnych urzędach publicznych, pali flagi, niszczy sprzęt i czeka na jakieś oskarżenia 2 lata, 3 lata, no to nie jest przypadek, tak? To jest po prostu skandal i za to również odpowiadają ci, którzy po prostu nie potrafią go zwyczajnie osądzić, unieszkodliwić, tak? A dlaczego go nie sądzą i pozwalają mu brykać? No bo na to po prostu korzystają, tak? Budują się na Braunie. <clears throat> A jego zwolennicy po prostu są zwyczajnie wykorzystywani. Ludzie, którzy kupują tą jego narrację, <laughs> są wykorzystywani przez niego. Tak samo są wykorzystywani ci, którzy się wkręcają po prostu w antybrauna, tak? I ja powiem tak, znaczy dzisiaj mamy, można powiedzieć, wręcz sądny dzień, szczyt Rady Europejskiej. Pytanie, na ile Unia Europejska będzie w stanie pomóc Ukrainie, co będzie z Ukrainą. Od losu Ukrainy zależy również los Polski, warto mieć tego świadomość. A ja tutaj nagrywam i się produkuję o Braunie, o człowieku, który jest właściwie nikim, tak? Nic nie znaczy, nic nie zrobił, nic sobą nie prezentuje. I raptem tutaj tłumaczę zjawisko Brauna, bo jakiś tam pajac, ponieważ jest dobry w komunikacji nowoczesnej, ma raptem 10% poparcia. Znaczy, to jest chore, tak? I może warto zauważyć, że naprawdę, że mamy realne problemy, tak? Jest zagrożenie na wschodzie, Polska jest zagrożona ze strony Putina, to nie są żarty, to dzieje się serio. Mamy Trumpa, który nie jest przyjacielem ani Ukrainy, ani Polski, jest przyjacielem Putina. Mamy Unię Europejską, która jest na zakręcie, która się będzie reformowała, która się będzie zmieniała i trzeba do tego pociągu wskoczyć. Mamy prezydenta, który, czy też pełniącego obowiązki prezydenta, który gra na siebie, demoluje polskie państwo, demoluje polską politykę zagraniczną. No i mamy tchórzliwych polityków, którzy wolą budować słupki poparcia niż świadomość społeczną. I no niestety zjawiskiem, konsekwencją, negatywną konsekwencją tego dziadostwa, jakie jest w Polsce, jest po prostu Grzegorz Braun, tak? Tak trzeba sobie to jasno powiedzieć. Po prostu Grzegorz Braun jest przykrą konsekwencją, można powiedzieć, skutkiem tego dziadostwa, które no niestety składa się na polskie państwo. I to jest naprawdę przykre. A więc być może, skoro polskie państwo sobie nie radzi z takim pajacem, który po prostu jest tchórzem i który przegina, bo może, No to może warto, żebyście wy, szanowni państwo, po prostu włączyli myślenie, tak? Po prostu włączcie myślenie i zastanówcie się nad tym, czy to jest fajne, tak? Czy to jest fajne, że ktoś jest chuliganem? Czy to jest fajne, że ktoś przegina, bo może? Czy to jest kwestia odwagi, czy kwestia po prostu bicia piany? Czy to jest fajne, że ktoś sieje nienawiść? Czy to jest fajne, że ktoś wszystko demoluje, a za nic nie odpowiada? Czy to jest fajne? Moim zdaniem nie. Zdecydowanie nie. A więc, no, czy Braun stworzy antyelitę taką, jak stworzył Trump w Stanach? No, to zależy. To zależy od was, państwo, szanowni państwo, czy będziecie po prostu mieli na tyle w głowie, żeby zrozumieć, że to jest po prostu zwyczajny pajac. I kim jest Braun? Odpowiedź jest prosta. Nikim. Kim jest wirtualny Braun? Tym wszystkim, co zostało stworzone wokół niego na potrzeby poszczególnych środowisk. Bo na tym wirtualnym Braunie, ulepionym tak naprawdę z różnego rodzaju głupot i mitów i chuligaństwa, korzystają różni ludzie. A inni dają się wkręcić, bo Braun to jest nikt tak naprawdę. To jest po prostu pajac. Cała reszta to jest tylko lanie wody i bicie piany. I warto mieć tego świadomość.